No dzień dobry. Dzisiaj specjalne gadanko ekstra, takie dodatkowe, gdzie będę mówiła po prostu, co myślę. Myślę, że nie ma dzisiaj świąt nietypowych, godnych uwagi i godnych tego, żeby o nich mówić. Dobra, lecimy. W zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Dzisiaj chcę poruszyć temat pewnego zjawiska, które zauważyłam i które mnie zastanawia. Czy mam jakieś wnioski? Zobaczymy na końcu, myślę, że tak. Natomiast ym, bardzo mnie zastanawia. No takie bardzo ciekawe zjawisko. Wszyscy możemy mówić wszystko. Na YouTube'a może wejść każdy, kto chce. W social mediach publikować treści może każdy i każde treści. I to robimy, bo mogę. I tym samym dziennikarka, która zaczyna chorować na fibromialgię, która jednocześnie ma chorobę Leśniowskiego Crohna, zaczyna się wypowiadać na temat specyfiki leczenia tych chorób tylko dlatego, że je ma. Jak strasznie trudna i ciężka choroba jest Leśniowskiego Crohna i nieuleczalna i specjalne leki są do tego potrzebne, nie mówiąc w ogóle o dietoterapii. To samo dotyczy fibromialgii. No ale trudno, żeby dziennikarz wiedział wszystko na temat danych, e, danych chorób, bo jest dziennikarzem. Kobieta, która jest świeżo po rozwodzie, daje porady, jak budować relacje w związku. Bo może. <laughs> I słuchają. Aktorka ma endometriozę, otyłość i depresję. Podejrzewam, że nikt tam nie sprawdził poziomu insuliny. Otyłość nie jest chorobą samą w sobie, jest zawsze efektem czegoś, co jest w tle, najczęściej insulinooporność. Depresja jest bardzo silnie z tym związana. Dietoterapia w tym przypadku jest kluczowa. O tym zapominamy. Piosenkarka mówi, że wycofała Hashimoto dzięki swoim kompleksom witamin, które skonstruowała. No pomieszanie z poplątaniem. I mówię o tym tylko dlatego, że miałam pewną chorobę i słuchają mnie dlatego, że jestem celebrytą. A gdzie specjaliści w tym wszystkim?
Słucham takiej celebrytki i tak sobie myślę, o kurczę dziewczyno, gdybyś ty wiedziała, jak dietoterapia odpowiednia mogłaby cię wesprzeć. Jakie bzdury opowiadasz. Gdybyś wiedziała, że jest dietoterapia odpowiednia w wielu schorzeniach, wiedziałabyś, że to nie jest ciężkie, śmiertelne, nieuleczalne, często narracja bardzo negatywna, yy, no, się sprzedaje. Negatywna narracja się sprzedaje. A ja tu daję kaganek nadziei. Wszystkim z chorobą Leśniowskiego Crohna, z fibromialgią, z otyłością, depresją, z Hashimoto. Odpowiednia dietoterapia plus zastosowana suplementacja nie według pakietu celebrytki piosenkarki, tylko według twoich konkretnych niedoborów. Nie ma czegoś takiego jak suplementy na Hashimoto. Są suplementy dla ciebie, bo ty masz pewnego rodzaju niedobory, które sprawdzimy. I da się. W wielu przypadkach da się dietoterapią ogarnąć wiele chorób, w tym choroby psychiatryczne. Fibromialgia. W siedemdziesięciu dziewięciu procentach były badania robione, w siedemdziesięciu dziewięciu procentach, czyli prawie osiemdziesiąt procent, jest silnie powiązana z insulinopornością. Czym to jest, jak nie stanem zapalnym organizmu? A jeśli ten stan zapalny wyeliminujemy, się zaczyna fajnie dziać, nie? No właśnie. Dobrej soboty Wam życzę. Taki zostawiam temat do przemyśleń. Zanim zaczniemy słuchać bardzo negatywnych przekazów różnych osób z życia publicznego, zanim uwierzymy w to, że choroby są ciężkie, fatalne, tylko dlatego, że ta osoba tak miała. Nie wykluczam, że, że te osoby tak miały. Ale to nie znaczy, że trzeba nieść taki przekaz, że wszyscy z daną chorobą będą ją bardzo ciężko przechodzić. Nikt z tych celebrytów nie wspomniał nawet o dietoterapii, bo pewnie informacja o tym, że może działać, do nich nie dotarła. Widzimy się w naturalnym poniedziałku, a tymczasem spokojnego weekendu. Dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. Z nadzieją, uśmiechem i radością. Pa!